Tu Radiokronika Decybel. Podajemy nasz serwis
O, przepraszam.
informacyjny.
Dobra, dobra, kochani, słuchajcie, chwileczkę. Wiadomości teraz dajcie bieżące.
Tak.
Przepraszam, ale właśnie chcę sprawdzić jedną rzecz.
A o co chodzi?
Więc nie wiadomo jeszcze dokładnie. Dajcie teraz wiadomości bieżące. Chcę sprawdzić jedną rzecz, bo jak wchodziłem tutaj, to zauważyłem, że przy wejściu stało jakieś zagadnienie, zdaje się. Zaraz wracam.
Dobra.
Wiadomości z zagranicy. Pernambuco. Marionetkowy rząd Pernambuco ogłosił wczoraj podwyżkę płac robotników rolnych. Oficjalnie rząd tłumaczy to chęcią, cytujemy, poprawy ich warunków życiowych. Wiadomo jednak powszechnie, że podwyżka płac ma na celu uzyskanie popularności przed wyborami w 1974 roku. To cyniczne posunięcie rządu Pernambuco spotkało się z ostrym potępieniem całej postępowej opinii światowej.
Dondeville. W stolicy Panarandy, Dondeville, porwano wczoraj atasze kulturalnego Nikaragui w Panarandzie, Fibrasa Negiro. Jak oświadczyli porywacze, Fibras Negiro został porwany na znak protestu przeciwko porwaniu w Nikaragui radcy handlowego w Panarandy Rogera Mentosaccio, który został przedwczoraj porwany w ramach odwetu za porwanie w Panarandzie sekretarza ambasady Nikaragui, doktora Assante Soli. Obecnie w porwanych dyplomatach Nikaragua prowadzi z Panarandą 17-15 i wysunęła się na czoło tabeli.
Nowy Jork. Podczas najbliższej wyprawy księżycowej kosmonauci amerykańscy wyposażeni będą m.in. w szczypce do kruszenia skał, w których styki zaczepów do osi zębatych sworzni wykonane będą z miedzi. Jak wiadomo, w Polsce również wydobywa się miedź na skalę przemysłową i należymy w tej dziedzinie do czołówki krajowej.
Kuwejt. Agencja France Presse donosi z Tokio, że wczoraj w godzinach wieczornych wystrzelono kolejnego satelitę, który przeprowadzi badania zgodnie z zaplanowanym programem. W kołach zbliżonych do rakiety istnieje przekonanie, że lot satelity potrwa dłuższy czas.
Genuja. Do Genui przybyła delegacja Stowarzyszenia Byłych Niestowarzyszonych z Karolem Stokłosińskim. Spotkanie przebiegło w przyjaznej i serdecznej atmosferze.
Wiadomości z kraju.
Limanowa.
Na 3 miesiące przed terminem oddano dziś w Limanowej całkowicie zmechanizowaną fabrykę wiórków z dorsza. Limanowskie wiórki z dorsza niczym nie ustępują zagranicznym, a nawet je przewyższają.
Pasłęk.
Jednym z zakładów produkujących opony jest, jak wiadomo, fabryka opon w Pasłęku. Produkowane tam opony w niczym nie ustępują oponom zagranicznym, a nawet je przewyższają.
Żegiestów.
Po 3 miesiącach budowy nastąpiło dziś uruchomienie wytwórni zapałek Postęp w Żegiestowie. Żegiestowskie zapałki w niczym nie ustępują zagranicznym, a nawet je przewyższają.
Warszawa.
W rezolucji zebrania Związku Ekonomistów czytamy: trzeba się wreszcie wziąć do pracy. Tak dłużej być nie może. Rezolucja nie ustępuje w niczym rezolucjom zagranicznym, a nawet je przewyższa.
Olsztyn. W swoim wczorajszym przemówieniu wygłoszonym w Olsztynie Walery Malinowski wymienił jakieś nowe nazwisko.
Rembertów. W Rembertowie koło Warszawy oddano do użytku pierwszy w kraju drobnomielący młyn do pieprzu. Rembertowska inwestycja stawia nas w mieleniu pieprzu na trzecim miejscu w świecie. Na podkreślenie zasługuje fakt, że nawet skąpi w pochwałach Anglicy wyrazili opinię, że rembertowski młyn do pieprzu jest dla nich zupełnym i całkowitym zaskoczeniem.
Warszawa. W związku z wejściem w życie ustawy o pasożytnictwie społecznym cały szereg osób złożyło podania o zwolnienie z Komitetu do Spraw Radia i Telewizji i rozpoczęło poszukiwanie uczciwej pracy.
Kochani! Gdzie jesteście?
Tutaj.
No tutaj.
Nie, nie, ja wiem, ale przy czym jesteście?
Przy wiadomościach z kraju.
Dobra, więc kochani, sprawdziłem, rzeczywiście stało zagadnienie.
Tak?
Tak, owszem.
A jakie?
Więc to było bieżące zagadnienie, być albo nie być. Tak jest, tak, tak, tak.
Tak, tylko to nie jest zagadnienie, a to jest pytanie.
Nie a to jest pytanie, tylko oto jest pytanie.
That is the question.
No wie pan?
Na czym stanęło?
Więc na być, na być. Zagadnienie wybrało być, ale na innych zasadach.
Nie, ja nie rozumiem.
Nie ma obowiązku, trzeba się tylko zastosować. Kochani, dajcie te wiadomości z kraju, a potem wam wszystko wytłumaczę.
Wiadomości z kraju.
W związku z tegorocznym konkursem chopinowskim załoga przetwórni rybnej Chopin zobowiązała się uwędzić ponad plan 2 tony śledzi.
Warszawa. Nie wiadomo jeszcze, czy Walery Malinowski, który bawiąc na urlopie w Tatrach złamał nogę, złamał ją czy nie. Dyrekcja nie ogłosiła jeszcze oficjalnego komunikatu, czekając na opinię załogi.
Na walnym zebraniu Towarzystwa Byłych Absolwentów poddano druzgocącej krytyce działalność dotychczasowego zarządu w składzie kolega Krolko przewodniczący, koledzy Magoń i Zapalczyńska wiceprzewodniczący, kolega Pietraszek sekretarz i kolega Tur skarbnik. Po burzliwej dyskusji wybrano nowy zarząd w składzie kolega Pietraszek przewodniczący, koledzy Tur i Migoń wiceprzewodniczący, kolega Krolko sekretarz i koleżanka Zapalczyńska skarbnik.
Po zmianie dyrektora biura meteorologicznego pogoda wyraźnie się poprawiła.
Dziś po południu w czasie spaceru J. Orzechowski narażony był na spotkanie z rzeczywistością. Do spotkania nie doszło.
Ciekawy eksperyment budowlany przeprowadziło przedsiębiorstwo WKBMR Wola, wznosząc wieżowce o standardowych mieszkaniach typu MX. X jest liczbą niemianowaną i w zależności od potrzeb pod X będzie się wstawiać odpowiednią cyfrę.
Zakończył się tydzień pisania listów. W najbliższym czasie rozpocznie się miesiąc doręczania.
No, dalej.
No, już nie ma dalej.
To jest koniec wiadomości z kraju?
Nie, nie, nie. Ja mam jeszcze dwie wiadomości z kraju, ale marne.
A to nie, marnych wiadomości z kraju to my nie podajemy.
Proszę.
Proszę?
Halo, halo, halo. Słuchajcie, przedszkolaki. Halo, halo.
Halo! Halo!
Mówi się?
Mówi się, mówi się, halo! Halo! Nic nie słychać.
Audycja się zaczyna.
Poczytaj mi, mamo.
Chory kotek.
Pan Kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I ławkę wyciągnął spod niego.
W porządku, jest pan zdrów. Chory by się tak nie wywalił.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie.
Wędrówki po kraju.
Polskiej krainie. Ominęła Kraków, pewno go nie minie. Ominęła Kraków, pewno go nie minie.
Rzeszów.
W Stokłowicach, powiat Rymany, po ostatnim walnym zebraniu spółdzielni powiatowej doszło do takiego zacieśnienia szeregów, że trudno sobie wyobrazić.
Decybel z polonezem.
Szukamy pozytywów.
No słuchajcie.
No. Macie coś?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
No.
O! O!
No?
A nie, nie. Nie, to już nie jest pozytyw.
Nie, tak, to już nie.
Ale to? Zobaczcie.
Aha, tak, jaki ładny, całkiem ładny.
Bardzo ładny.
Ładny, ten jest ładny.
Ej! Tutaj zobaczcie!
No, tak.
Cudo, cudo.
O, jaki
Tak. A widzicie, widzicie? Trzeba tylko umieć szukać, brawo.
Brawo, brawo.
Czy mnie się zdaje, czy mieliśmy coś wyjaśnić?
Zdaje ci się, ale wyjaśnię po piosence.
No to co?
Piosenka, proszę.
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 Nocna knajpa parę minut po północy. Dwóch rodaków mocno skutych alkoholem. Jeden rzadkie zęby szczerząc, półlitrówkę trzyma świeżą, drugi ciężko oparł wielki łeb na stole. A ten pierwszy mu bełkoce, nie śpij, Franek. Ja ci powiem coś, do czego doszłem z wiekiem. Zapamiętaj moje słowa, trzeba ludzkość uszanować. Człowiek musi dla człowieka być człowiekiem. Franek wypił i znów opadł na blat stołu. Chwilę przysnął, potem nagle się obudził. I wybąkał tak, kolego, masz słusznego, masz słusznego, ludzie w życiu muszą ludźmi być dla ludzi. I patrzyłem jeszcze długo na te twarze, ubabrane jajkiem i cielęcym stekiem. I patrzyłem w noc ojczystą, jak znikają sety z czystą i jak człowiek dla człowieka jest człowiekiem.
No i?
Co no i?
No nic, piosenka jak piosenka z życia.
Ale nie o to chodzi. Jak z zagadnieniem.
A, to! Więc stoi. Tak.
Wszystko wskazuje na to, że tegoroczna zima rozpocznie się w terminie.
Dobrze. A co pan tu robi?
Jestem spikerem.
Słucham?
Jestem spikerem.
A, jest pan spikerem.
Nerwowym.
Nerwowym. Nerwowym.
Nerwowym.
A, rezerwowym. A jak pan się tu dostał? Przez co? A, przez protekcję.
Ja w zasadzie, proszę pana, nie wymawiam tylko pięciu głosek.
Tak?
To są takie głoski.
Tak?
M, M i M.
Tak?
To same nie w porządku.
Aha, no widzi pan, no. I tegośmy szukali właśnie.
Podajemy program telewizji na dzień dzisiejszy.
Dzień dobry Państwu. Podam Państwu teraz program telewizji na czwartek, 24 listopada, wtorek. O godzinie 16:45 uczymy się... Przepraszam. Uczmy się... Nie. Dobrze. Źle. Uczmy się źle. Przepraszam. Uczymy się języków obecnych. Będzie to język... Nie. Tak. Nie. Niemiecki dla techników. Tak. Klasa ósma nada program... Przepraszam. Dla klas ósmych nadamy program z wizytówką w Olszynie. Będzie to reporter z miejsca... Przepraszam. Będzie to reportaż z miasta Mikołajki. Mikołajka. Tak, z miasta Mikołajka Kopiernika, Turonia. O 17:50 przerwa dla młodzieży z Katowic i nadamy. O 17:45 kimono w Rosji regionalnej. Przepraszam. Kimono w wersji regionalnej. Oryginalnej. Tak, kimono w wersji oryginalnej. Kino. Kino w wersji oryginalnej. Nada film Anielski Bubel. Będzie to film angielski produkcji francuskiej The Bubblegum pod tytułem Rower i Bertrand. Na dobranoc słuchamy Romana Cygańskiego w wykonaniu Piotra Mechanika. Życzymy Państwu miłego odbiorcy.
No i dobra.
Obecnie podamy Państwu godzinę 12. Proszę.
Podaliśmy godzinę 12, a teraz podamy Państwu godzinę 11.
Nie, nie, nie.
A teraz podajemy komunikat o stanie wódek w dniu dzisiejszym.
Stan wódek w dniu dzisiejszym na terenie całego kraju kształtował się w górnych granicach stanów średnich. Jedynie w Małkini Jarzębiak osiągnął stan wyższy. Na pozostałych terenach kraju bez zmian.
Wiadomości optymistyczne.
Szczecin Dąbie. W tutejszych zakładach dźwigów osobowych opracowano prototyp windy. Nie.
Co nie?
Jakoś mi to nie leży. Nie czuję tego. Szczecin Dąbie.
No co?
Nie potrafię tego jakoś przeczytać.
Dobrze, to nie dajemy.
A dajcie mnie, to ja przeczytam.
Dobrze, to dajemy. To naczytaj to sobie, a my teraz damy to dla dzieci.
Dobra, dobra.
15 kwietnia roku bieżącego wyszło z domu od tatusia i od mamy dziecko chłopczyk Jan Bobola, zamieszkały bliska Wola, Sienna 9 i po schodkach w lewo z bramy. Chłopczyk blondyn lat 30, raczej chudy, tręcz pepegi, termosteczka i długopis. Wzrost metr z hakiem w kapeluszu, lekki przydech po kokluszu, oto i z zaginionego jest rysopis. Ma on jeszcze jedną cechę utajoną, takie ledwie dostrzegalne błyski w oku. W mięśniach twarzy takie skurcze, jakby chciał powiedzieć: kurcze ludzie, kurcze, dajcie wy mi święty spokój. Więc ktokolwiek wiedziałby o dziecka losie, niechaj w niczym faktu tego mu nie zdradza. Nie próbuje dziecka gonić, powiadamiać, krzyczeć, dzwonić oraz proszę nigdzie go nie odprowadzać.
Jak wyjechać do Włoch i zdobyć tam duże pieniądze?
No, no.
Prawidłowe odpowiedzi prosimy nadsyłać pod naszym adresem. Zwycięzca otrzyma nagrodę komitetu w postaci ciekawej i pożytecznej książki. Obie książki wyślemy pocztą.
Dalej. No.
No, ja już mogę przeczytać tę wiadomość.
Aha, to dobrze.
Tak. Wiadomości optymistyczne. Szczecin Dąbie. W tutejszym zakładzie dźwigów osobowych opracowano prototyp windy stojącej, tak zwanej parter windy. Oszczędności uzyskane przy opracowaniu tego prototypu pozwolą na lepsze wyposażenie wnętrza kabiny.